Z nas. Nie no, type kurwa piątka jest spoko, jak kurwa, jak ci losuje normalnie, a nie kurwa, jak ja zawsze to kurwa dramat kurwa, co mi losuje strzały. No, tym lightem to mnie świeci kurwa. Drzewa łam kurwa troszkę. No i żeby była lepszy ten, lepsza kampa. Kurwa gąska kurwa, chłopie, obieg 700 kurwa. No to typem, patrz co typem kurwa robi, nie? Bo to będzie no... Ej, no świeci tam. Ja pierdolę. Grill. Na gąsce. Kurwa, a dostałem asystę. No ja wiem, no kurwa. <clears throat> A myślałem, że się naprawi, kurwa. To ja pierdolę. <clears throat> Prawa coś tam będzie ten. Prawa. T30 prawa. Kurwa. Kurwa mać, tam się wychyliłem tą T30, a tam kurwa chuj. T30. Kurwa, spota mam. Uważaj. Ale się swój jest 13-12. Ej, co mi kurwa za... Ale... No 3700, ale... Kurwa. Eseta chyba wjeżdża, kamień. Ja ładuję jeszcze. Kurwa, spota mam.
Ja pierdolę, chłopie, czego ja dostaję spota, kurwa? Od esety? Jadę z tą już, chłopie. Dwa razy spota i dwie buły dostałem, kurwa, nie? Chłopie, w esetę, kurwa, nie przebiłem. Kurwa. No ja wiem, to ja nie strzelę do niej, bo dostałem spota. Dobra, ale żeście skończyli, no. Ja wiem, kurwa. Nie wiem, kurwa. Kurwa, ja nie dam rady, ja jestem na hita, a muszę się od ten... cofnąć dalej, wiesz? <coughs> Ten is tam kampi. No ja tu jadę do przodu, bo tutaj na środku kampią, kurwa. No ich w sumie... Ja mam też 6300. 7 koła już mam. Nie, nie zrobię, kurwa, bo już jest, mam, już wiedzą, gdzie jestem, wiesz? Nie, ale jadę do przodu.
No nie, no na razie ten, to była tylko eseta. Kurwa, niedolot. Nie wiem, kurwa, nie widzę. Dobra, jadę, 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 jadę. Dasz radę jeszcze. Gdzie ten kurwa taran jest? 8200. No, mi tak rosuje. 8200, ja bym jeszcze kurwa tego tarana. No ale tu jest ten sharpshooter, kurwa. Tak, a trzeba by go skończyć. Kurwa, ja ładuję Kamil, osłaniaj mnie. Bo ja sobie na hajkach chciałem przełożyć. No kurwa. Ale kurwa, 65 seka. Ale fart, chłopie, że wyjechałem tam na niego.
Jeszcze to nie jest wygrane, bo taran jest na full hapsa, ja jestem na hita. Czekaj, czekaj. Ja tu stanę, patrz, nie, trzeba to czwórkę na spokojnie to trzeba zagrać. Jest 9300. Kurwa! Mogłeś go zostawić, bo muszę 10 kołem. <coughs> No ale dobra, nie no i trafiłem, no dobra, nic się nie dzieje. No, tam to... O, dobra, spoko. To już kończ go tam. 4 fragi. 2200 asyst jeszcze miałem, kurwa, fajna bitewka. I to powiem ci szczerze, że ten... Nie wiem, cofło ci do garażu w ogóle? Halo? Kamil? Cofło cię do garażu? Mnie też nie jeszcze. No, ale wyciąg tutaj przegrywaliśmy to. Tak? No to nastrzelał pewnie. Mhm. I nie ma M-ki nawet, nie?